Jak fajnie sprawdzić, czy faktycznie ten zawód pasuje do Was i to, jak się funkcjonuje w nim i jakie obowiązki ma się w tym zawodzie, bo jest to zawód wymagający poświęceń. Poświęceń, jeżeli chodzi o czas, poświęceń, jeżeli chodzi o stres i takiej nauki wielowątkowej, bo nie można być tylko architektem i twórcą, dobrze jest być też dobrym psychologiem, dobrze jest też być dobrym <laughs> biznesmenem, jak prawie w każdym zawodzie. Dobrze jest też mieć trochę plastycznych zdolności, ale też dużo technicznych zdolności. To wszystko determinuje, czy ta architektura jest dla Ciebie. Więc bardzo polecam przed decyzją o studiach architektonicznych znalezienie sobie takiego nawet tygodniowego stażu albo po prostu poproszenie jakiegoś z architektów, jakiegoś biura, czy mogę przynajmniej przez tydzień poparzyć Wam kawę.